Sami tacy jeżdżą z przebitymi tłumikami.
Przewiercone, kurde.
O jest.
Gdzie wady?
Jedzie, wiesz. 60 koni, ale przewiercony ten jest.
A jak? I dwójka zgrzyta.
Tak.
Coś mi świta ta mapka.
<laughs>
Albo nie wiem.
Coś mi świta, to chyba dwójka zgrzyta po prostu.
<laughs>
No ale tak widzowie raz do mnie
O!
O, dzięki,
Pozdro.
podjechali w ogóle na mieście.
pozdrawiam. No i to se pojeździłem w tym wyścigu.
I co, się pytali, czy dwójka zgrzyta?
Nie, po prostu słyszę, jak zgrzyta jakiś samochód po prostu, a nagle otwiera okno chłopo, siema łaty.
O!
<laughs>
<laughs> Siwi.
O, siatka to była.
<laughs>
Ej!
Także...
Aleksisie ty!
<laughs>
Alexis. Oj, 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 oj.
Aleksusie. Nie tak zrazu.
Aleksusie.
Maximusie, Aleksusie.
Na Teutatesa.
Dobra.
No ty gnoju!
Zjazd tam, Aleksus.
Dobrze.
Nie martw się hejtem, jesteś
Maxus.
Oh, shit.
Do ziemi z nią.
wielka.
O Jezu, Jawor.
Dobra.
Jadę.
Wyskoczyło.
Co to za podbijka była?
<laughs> O kurde.
Bez sensu.
Jakie dymy, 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 dymy.
Damian Bigo.
O nie! <laughs>
O nie!
Nie wypadniemy. Nie wypadniemy.
Nie no, Zentorno nie ma tutaj
PIT!
O Jezu.
Nie wyszło.
podjazdu do tych nowoczesnych samochodów.
O Boże!
O nie!
O!
O, dobrze, walka.
O Jezu!
O, i od razu.
Uuu.
Co się tu wydarzyło w ogóle?
To wy robicie!
Ale że aż tak?
Od razu na plecory.
No walka była,
Co tu się tu działo?
Jawor, twój cosplay zrobiłam.
walka do samego końca, jak to mówią.
No dobra, dobra, jeśli tak mówicie, to może być.
What the? Znak! Słup znaczy.
Dobra.
Łata słup.
To znak czy słup?
Hogaty, gdzie pod prąd?
Jedziemy, zdecyduj się. Siema Aura, na razie Aura.
Mieście, siema, siema, siema.
Energetyczny słup, no. Duży.
Oho.
No już klasyczkiem jadę, tak.
Łata słup.
O kurczę, ale zarzuciła.
Trochę problem mam z dogonieniem, ale może...
Dobra.
Mhm.
A ja go chciałem palnąć.
No. No widzisz.
Mhm.
Dobra.
Intredusting.
Rudiako, łapię od ciebie pęd.
Ale diabeł, nie bij mnie, tylko
Dawaj, bierz pęd i gonimy.
No to jedź szybciej!
Bogatego jedź. No, jadę Zentorno, co ty chcesz?
<laughs> To jedź szybciej.
No ty jesteś...
Co jest?
Jadę, jadę, jadę
Dobra, Rudiako, łapię pęd.
Co tam się stało?
dalej.
Bierz, bierz.
A dostałem na drugim miejscu, co najlepsze.
Nie wiem, jak ja żyję.
Ty.
No,
Jezu, nie!
<laughs> O, i tyle po pędzie.
słuchaj.
Pierwsze pojechało.
Aha.
Jabol mnie tak wydupcył, że no, i coś.
<clears throat>
Jabol mnie tak wydupcył. To dalej by pasowało do tej kwestii, o której Jabol mówił wcześniej.
O Boże, jak on mnie wydupcył. <laughs>
<laughs>
Także...
Też by pasowało.
Dobrze, że mnie nie było jednak. Dobrze, że na ZW byłem.
<laughs> Wszystko pasuje. Tylko nie mówiłeś, że z Aurą tam jechałeś.
Wszystko się klei w całość, no. <laughs>
Mnie w Polsce nie
Także...
Ale palniecie się tam?
było. Dawno. Ja go nie mogę dogonić.
No palniecie się tam z przodu, słyszeliście.
Próbuję.
No z tyłu,
Dobra,
Próbuj bardziej.
goddammit.
Rudiako.
Komunikuję wam.
Jazda, jazda, jazda,
Palnijcie się.
Co byście się tego gra tak jak Zentorno?
jazda.
Jakby się też Zentorno grali, to bym wtedy was dogonił.
A Rudiako mówi tylko wtedy, kiedy chce wygryźć się z pierwszego, no.
No tak.
<laughs> Tak, tak było.
A po co się odzywać kiedy indziej? No nie no, no to
<laughs>
No.
tak najlepiej.
Dobra, Rudiako, łapie pęd.
Bierz pęd, tylko się nie wywal tym razem.
Taki szon
Oho.
<laughs> Postaram się.
właśnie, taki szon.
To ciężkie staranie Woli może być.
Ja muszę dojechać. Jestem daleko.
Ola, nie mogę!
Oho, dobra, no i...
Aha.
Było tyle.
O nie, znowu będzie ten, kółeczko.
Siema.
No ja nie dogonię go, no.
Nie mogę. Siema.
Ring of Death.
Mhm.
O, biorę z lewej.
Jedziesz.
O, Jezus!
Dobra, dobra G, dobra G.
Ale przekopę prawie dostałem tam.
Nie Jezus, tylko Lexus.
Jabol!
D.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
A to jeszcze drugie okrążenie będzie, także no.
Wiedziałem, że się myli, ale no bez przesady.
Ale ty
Kogo tam
Mario,
Aj,
wykręciłem.
podbiło?
zarzuciło.
Zentorno, co ty tam robisz?
Ale dał mi, ale mi dał.
No dałem mu, dałem mu.
Zabujało.
Dobra, Jabol, wstydu nie masz, że dałeś się aurze
Waliłem mu.
Ale
<laughs>
przegonić.
drugie okrążenie jeszcze, to spokojnie.
No tak, tak, ale to jest Zentorno, kolego.
A, to taktyka była, okej.
Tak, tak, specjalnie.
Scenariusz.
Tak, scenariusz, pod aurę.
Boże!
Nara!
O, nie no, aura, ty jesteś impostorem!
Nara.
Jedziesz w prawej, nagle w lewo odbiłeś.
Nara, pozdro.
Dobra, nadgoniłem.
Słuchaj, mnie wywaliło z prawej strony właśnie ścianka, więc wiesz,
Dawaj, Blueq, chodź
No, no,
co ja ci mogę zrobić
tu.
no, lecę, lecę.
innego?
Może ich jakoś dogonimy.
Pozdro, poćwicz.
O kurde.
Tak, może się uda.
Może.
No.
Jakoś.
Dobra.
Na pędach może się uda, no.
Sorry, sorry, Aura.
Spoko, spoko, ja tutaj próbuję tą bestię przekontrolować.
Jazda. Dobra, bo ja tam muszę po Jabola jechać, no.
Bierz buściki.
Jedź, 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 jedź.
Nie, nic nie musisz.
Muszę.
Się uduszę.
To prawda? Dobra, jedziemy.
Prawda?
Lampa!
Lampa!
<laughs>
Ty, lotników dwóch nowych znaleźliśmy.
Ja pierd...
O.
Ty mi, Aura, tą lampę wepchnąłeś przed maskę, nie?
Co jest w ekipie? No.
<laughs> Słuchaj, no, unlucky, tak?
O nie! O
Nie!
Tylko że lampa mi się zrespiła.
nie! O nie!
Dawaj. Nie! <laughs>
No, zablokowałem
No nie!
Dobrze wam tak.
wiatrak, ty! O, spoiler mi się za... Aha.
<laughs> Masz
Przepraszam, no.
Dobra, dobra.
za karę.
Hogaty pierwszy, Hogaty pierwszy.
Ale się ustawiłaś.
O, spoiler mi się zahaczył.
Hogaty pierwszy, Hogaty pierwszy.
Ja żem wyleciał.
Jadę, jadę.
Co się odpier...
Jadę, jadę.
O. Ole! Dymu!
Ala.
Hogaty pierwszy.
Aż FPS spadły.
No to zapraszam teraz, aż do mnie dojedziecie tutaj ogólnie, nie?
Rudziako!
To już skończysz.
Także...
<laughs> Co o co chodzi?
To mi zajeżdżasz drogę, a nie.
Zapraszam. Kawałek jeszcze drogi jest, to jeszcze nadgonić możecie, śmiało.
Co ty gawirisz? Co ty gawirisz? No możemy, może w sensie Jabol może.
Jabol nadgania, widzę.
Ja nadganiam, no, się
Ola, nie
Jabol musi, Jabol
staram.
chcesz się gdzieś wywalić?
ma main tutaj ten, bo my wszyscy mamy wolniejsze samochody od was.
Nie!
A nie mam
Dotknąłem cię?
Tak!
pędu.
Tak, dotknąłeś.
U mnie w ogóle cię nie ten. Sorry.
To dlaczego się pytasz?
Dobra.
Skoro my u ciebie nie dotknąłem.
<laughs>
<laughs>
Okej.
No ale jest niepewny, no.
O. Aha!
Wydaje mu się, że jakiś force field był
O, całą trójkę
O
grany.
zarzuciło.
kurde! <laughs> Znowu!
Dobra, ile jeszcze do tej mety?
Nie, dobra, walić to pierwsze miejsce, ja się tu perfekcyjnie bawię.
Daleko, kurde, ten Jabol to mnie zaraz nadgoni.
Jabol Bigo.
No, no, ja już nadganiam, nadganiam, nadganiam.
Najgorzej. Najgorzej, bo ty nadgonisz w takim momencie, jak ja już będę przed metą pewnie.
To sobie nadganie. Jako co ty robisz?
Boże!
To jest taka szansa. Tuż przed metą.
Oj, dobra, dobra.
Blueq.
Najgorzej, no!
Dobra, dobra, dobra.
Nadgoń szybciej tym jabolem.
Dawaj.
Teraz łapiemy pędy.
Tak, teraz pęd. Lecimy.
Jedź, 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 ja tu ci zwalniam miejsce tu, żebyś mógł sobie jechać.
Dobra.
Dobra, miejsce robię.
Zjeżdżam w dół, zjeżdżam w dół. Nie, oni tu już dawno byli, co nie?
Dobra.
Nie no, gdzie oni są?
Ale blisko.
Ty, jak się tepnąłeś, chłopie?
Jezu.
Ty, co się dzieje?
Co jest? Tepasz się!
Co się dzieje?
Tepasz się nagle!
Bijcie się.
Ej, mi nagle 2 FPS dostałem.
Oj.
Chłopie, zacząłeś się tepać.
Oho.
Nagle. Co jest?
A teraz równo, o, dobra.
A najgorzej, miałem fajny atak na
2 FPS dostałem.
Oj, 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 oj,
ciebie.
Dobra, o nie!
oj, oj, oj.
<laughs>
Fajny atak.
Gnojku.
Oj, oj, oj!
O shit.
Oj, poszło.
No
Jadę z lewej, Aura.
No.
to uda.
A tu lipa.
Nie uda się już.
Kurczę, najfajniejszy
No nie no.
Nie.
moment.
Nie, no nie dogonimy, nie ma szans raczej tutaj
Nie uda się, Blueq.
Chłop się steleportował.
na 100%, ale... Jezus, jak mnie zatrzymało.
Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj,
Tam do hangaru wiedźcie czy coś.
Do
nie gadaj.
No nie, nie da się, no nie da się, nie da się
hangaru, jo.
Dobra, jest.
już. Kurde, idealny moment na atak, a nagle teleport, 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 teleport.
Wyjeb... Ej, ale ja dosłownie dostałem nagle 2 FPS-y.
Co to za gra jest?
Ko.
A wiesz, ja cię przepuściłem, żeby cię w dupę palnąć i cię przewrócić, a tu nagle teleport, ty nagle za mną jesteś, ja tak, aha.
Ale kurwa, teraz to się zacząłem bać.
Fajnie.
To karta kurwa coś odpierdala?
Dobra.
A bo ci tak FPS-y spadły?
No 2 FPS-y tu miałem przez chwilę.
Dobra. Merty Banshee?
F1, nie bijemy się, nie bijemy się.
Tu trzeba uważać, tak.
Ale to jest chyba tryb zwykły, a nie F1-kowy.
Okej.
Więc
Nie,
Mówisz?
chyba
jedynkowy był.
Nie wiem.
można. F1, a F1-kowy, dobra, no tak, to
Oho. A ile
Okej.
się nie bijemy.
okrążeń?
6? A czy to jest mapa prawdziwa jakby? W sensie z prawdziwych formułek?
Chyba nie. Nie. Tak z tego co... O Boże.
Jezu, co ty tam jeździsz lewo?
Aha, aha.
Ja pierdzielę, no. Wszyscy zajeżdżają. A to Alexis była.
To nie
Okej,
No jeszcze?
ja.
lewo, prawo.
<laughs>
<laughs>
Już wiem, kto tak lewo, prawo tam pojeździł.
No!
Oj, oj, oj!
Oj, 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 Kraksa, no i
Safety
Co za...
szumek.
car, safety car.
What the?
Chłop, no.
No i lipę mam już, dzięki.
Który to? Kto jest zielony?
Dzięki, tak.
O jest.
Jabol.
O
Ja
Co tu się...
Boże!
już nie mam części.
Jezus Chrystus.
Karambol! Czerwona flaga!
Kraksa, kraksa.
Karamba!
<laughs>
No mi już, bo ja już mam rozwalony mobil, więc...
Ja nie mam przodu, tyłu.
Ojejo. Ojojoj.
O Jezu, o Jezu, który mi się tepnął?
Oj, karamba.
What?
Ale ja, bo ty bierz zakręt, a nie do
Nie ja, pozdro.
Kurczę.
bandy spychasz.
<laughs>
Jak do bandy spycham?
To.
What the?
Oj, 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 oj.
Co tu się dzieje?
To jedzie z przodu. Aura, Aura pewnie cały ma samochodzik.
Ja jadę, no. No jakimś cudem mam po tym, jak jabol mi się wpierdo...
O.
No.
Dobra, dawać, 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 dawać za nim.
O, ale poszedł!
Ale tam Rudiako po... O kurde, o
O nie!
Co wy robicie?
Jezu, sorry.
Co wy robicie?
Wszyscy, no! Aura, co wy robicie i mi bijesz, ty?
Gdzie? Przecież ja nikogo nie dupłem.
Chłopie. No chłopie, przecież żeś mnie właśnie strącił.
P, ja cię na ekranie nawet nie widziałem.
Dobra, ja byłem na chwilę pierwszy, ja wygrałem ten
Stało.
Gościu.
wyścig jak dla mnie.
Hehe, tak.
<laughs> Też byłem chwilę pierwszy, nie
Ale ja byłem pierwszy w pierwszym okrążeniu, więc wiesz, twoje się nie liczy.
Ach.
mając części samochodu. Więc się też cieszę. Aura, dalej masz wszystko na swoim samochodzie?
Tak.
Oj, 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 hamuję, bo...
Oprócz gotowości, wiadomo.
O kurde.
Jak tak wjeżdżasz w ludzi.
Ja nie wierzę, właśnie się we mnie wpierdzielacie i jakimś...
Masz wszystko. No we mnie wjechałeś!
No to sorry, ale ciebie nie widział.
Chłopie.
O Jezu.
Byłem przed tobą boczkiem, a ty mnie
Oj.
Prawo.
Jezu, Ola, jeździsz tak slalomem, że ja cię nie wiem, jak wyprzedzić.
jeszcze dupnąłeś. No, to prawda akurat, nie?
I ona niby jest fanem Formuły 1, co nie?
<laughs>
Aha.
I nie wie, jak jeździć najbardziej.
Jak jeździć najbardziej? Jak się jeździ najbardziej?
Tak bardzo.
Pełne W.
<laughs>
Ha.
No tak, najbardziej to pełne W. A trzeba będzie chyba wymienić na 6 okrążeniach, to po 5 się powinno chyba już wymienić opony.
Oj! Dobra.
Dobra, jazda, jazda.
Tych okrążeń jest.
5, 6 raczej.
Dobra.
6.
O, te koła strzelą niedługo. Niczym
Nie wiem, ja jeszcze mam
Nie no.
aura na komisariacie z ucha.
normalnie. Dokładnie.
Ja mam taki wyblakły żółty, więc spoko.
Ja się ostatnio w komendanta bawiłem. I w komisariat.
Jak tam makowiec?
Makowca z nim upieczesz.
Tak. Z Mamonem ostatnio pionę zbijam.
A to dobrze, to
<laughs>
Tak było.
dobrze.
Kamilek fajny, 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 przyjemny.
Dobra mordka.
Jabol!
Co
O Jezus.
Co?
jabol, no? No co jabol, co i mnie bijesz?
I ty się zatrzymałeś teraz,
What
Nie, nie, teraz mnie
Aurowcu, nie?
the?
wydupcyło po prostu, tekstura mnie zahaczyła.
Jadę.
A.
To tak.
A to nie szło w ciebie nie walnąć teraz.
Nie, no nie, no to wiem, to wiesz, jakby mnie tekstura po prostu zablokowała i nie mogłem nic zrobić.
Lekko.
Nikt inny też nic, jakby, no, stało się.
Dobra. Jazda. Byłem przez chwilę pierwszy, ja już wygrałem dla siebie
Boże, a mnie wykręci.
Ja 3 okrążenia
ten
Ja w sumie też.
pierwszy byłem, pozdrawiam.
wyścig.
No to ja też.
Ja wygrałem już.
<laughs> To
<laughs>
Ja większość miałem, większość miałem.
ja też.
O, teraz. O, już nie.
Oho.
Ja pierdzielę.
Dobra, i dojazd, Auri! Dojazd! Dojazduwa! O!
No!
Ty, ale powiem ci, że tak się zatrzymałeś mi.
No teraz, no co, jest zakręt.
Uuu.
Ja też się zatrzymałem tutaj.
No ja się nie zatrzymałem właśnie. Ja zakręt robiłem.
Jak nie? No zatrzymałeś się.
No ja w puściłem i zakręt po prostu robiłem.
No czyli się tak mocno zatrzymałeś właśnie. Ja też się zatrzymywałem, ale tak powiem ci, że tak cię lekko zahaczyłem chyba praktycznie, nawet nie wiem, czy to było tak widoczne, że się...
No nie wiem. No, mikro po prostu ewentualnie, no bo po prostu tak dziwnie to było strasznie.
No, no, no.
O, holi.
Dobra.
No ale jest walka, nie? Fajnie.
Jazda, jazda.
Coś tam jest, tak.
No ten boost najgorszy właśnie. Ty przyhamujesz, ja jadę, wiesz, blisko za tobą.
Mhm.
Jest takie mikro
O, dobra.
Wiem.
palnięcie wtedy.
To opóźnienia.
Mikroproblem?
Mikrocypek, tak.
Kurde, tutaj niebezpiecznie, niebezpiecznie.
U, ale jadę. O.
Bym powiedział.
O,
A widzieliście
Aj.
coś mi...
mikroproblem, czy nie?
Dobra,
O.
O Jezu, ale żeś mi prawie dupnął
hamuję.
To dobrze.
tu.
No, dlatego hamowałem. A, trzeci. Podium.
Już mi opony po prostu.
T20 parkour?
No, T20, lecimy.
Ja bym powiedział T20 parkour.
Dokładnie.
O, zobaczymy, jak pójdzie.
No dobra.
Oho.
Rex z
Chyba dobrze. Oj, oj, już rurki,
Oho,
kolizją?
dobra.
No to mi się podoba.
już widać.
Oho.
Już kłopoty, jeszcze nie wystartował.
Nie no, to chyba jakiś łatwy, no.
Kolizją? A to ideawka w takim wypadku.
Aha.
Oho.
No ty, Ruro! Rudiaku, no!
Dobra.
Sorry.
Ale ty masz przyj...
Staramy się nie spychać specjalnie
Aha.
Wiem, wiem.
No, ja się będę nie starał
na parkurku.
Szybki
was spychać, ale
Jedziesz.
jest.
jednego już mam na oku, co nie?
Aha!
Kogo?
FK, halo. O.
Rudini?
Tak.
No.
On jest na oku?
Bo jest rudy?
Tak, dokładnie.
Co ja? Czemu?
<laughs>
Wepchnął się przede mnie, dlatego go uderzyłem i problem.
Co ty godusz?
A.
To, że busta
No to jak się wepchał, to
No u mnie tak było.
lepszy start miałem od ciebie, nie umiesz startować, to nie znaczy, że się wypchałem.
dobrze. <laughs> Ty, chłop się chciał dzisiaj przede mnie wepchać. Szkoda, że chciał to zrobić zaraz za policją tuż.
Ha.
I na skrzyżowaniu tak naprawdę.
Też?
Zgardzeni go?
Także nie wiem, ja pojechałem na most dosłownie, na skrzyżowaniu zaraz, a on nie wiem co zrobił, ale się zatrzymał na takim poślizgu pomiędzy mną, tak pomiędzy pasami, pomiędzy mną a policją na drugim pasie obok mnie.
Czy... Okej. O kurde.
Mhm.
Ale to w ogóle nie wiem, że on chciał się pod koniec nagle skrzyżowania tak wepchać.
O nie, ruły.
No debil jakiś. Ale ostatnio dużo takich debili na drodze było.
No debil.
Dużo się zespełniło.
O Jezus. Nie, nie,
Oho.
Dobra, czekaj.
nie, nie.
Ajajaj.
Dobra.
Na co to spada te auto? No. Chyba Jabol.
Na cztery koła.
No spadło to autko zdecydowanie.
Pozdro.
O, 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 o.
Dobrze byłoby tak zeskoczyć. Siema Ola.
O Jezu. Siema.
O, na razie Ola.
Nie!
Nie, no wy to otwarte macie, no.
Nie, tędy chyba nie.
Najgorzej dla mnie.
Jak to zrobić?
Siema, Damian.
Siema, siema.
Ola!
Sorry.
To mi na dachu lądujesz.
Ue.
Dobra, odsuń się! Odsuń się!
Dobra, Aurowski, o!
Kur...
<laughs>
Padłeś?
Kurka, rurka.
No pęd miałem chcieć to zrobić i żeś mi wydupcył.
A, bardzo mi przykro, jak się wepchałeś.
Nie, tędy nie.
Ciula nie wypchałem, szybciej to robiłem,
<laughs>
Nie wiem.
lepszy.
Chłopie, byłem pierwszy tam.
Trzeba.
To ty żeś się wdupcył.
Ta, ciula. No, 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 no. Tak co dumasz, tak co dumasz.
Ale taka prawda, no.
Żeś do nas wjechał.
No nie, no no.
Dobra, jak to się robi?
Ty żeś do mnie Jabola przyjechał, a nie. My tu z Jabolem pierwsi na tym punkcie byliśmy.
A może... Może tak?
Jak to się robi?
O Jezu.
Właśnie nie wiem, jak to drzewo.
Tak i tak?
To drzewo się rozwala?
Siema.
No nie.
To jest pierwszy. Kto to przejechał?
Ja pier...
No nikt właśnie nie jest pierwszy. Popnę cię po prostu.
No możesz popchać.
Proszę. Proszę.
Ale nie wiem, czy to się tak uda, wiesz? Ja no, nawet nie wiem, czy dasz radę tędy
Aha.
Chyba stoisz w miejscu.
mnie przepchnąć.
O!
O, dobra.
Ola.
O, jest!
Czekaj.
Teraz dał radę. Mi się wydaje, że jakoś boczkiem trzeba, wiesz?
No to tyłem, elo. Nie.
A jak te ławeczki jabłon?
No Jezus, na dachu to zrobiłem
A,
Ale w jaki sposób nie
ledwo.
dobra, nieważne.
mam pojęcia. Ławeczki po prostu przejedź.
Witam panowie, co tam, jak tam?
Dobra, dobra.
Aha, jak przejechać?
<laughs>
Właśnie trzeba popchać.
Tyłem?
Ale jedna
Me.
Dobra, Jabol, jedź.
osoba na pewno się tam nie popcha.
O, dobra.
A, okej. Nie blokuj!
Jak te ławki, że się... O.
W ten sposób może.
Siema,
<laughs>
Dobra.
pozdrawiam.
Dobra.
To nie blokuj, to trzeba pchać.
Oj, nie pozdrawiam.
Może o, tak w ten
Pana to. Czekaj.
O,
sposób.
A nie tyłem?
dobra.
Czekaj, odsuń się.
Pa na to, on to robi.
Patera.
No, teraz to tak lipa trochę, co nie? Czekaj, cisnę. O, dzięki.
I
Dobra, co?
No. To
Podziękować.
Popchałeś go, Jabol?
za to, że cię zrzuciłem na początku.
udało się.
Czekaj.
Dobra, czekaj, bo się
Musicie tak pod kątem,
Jako?
zablokowałem w ogóle, tak.
pod kątem musicie się wdupcyć tam, pod kątem musicie tam wdupcyć i wtedy ten.
Okej. No dobra.
Czekaj,
Tylko
Ola, pchaj.
Jabol.
szybciej, szybciej niż ja.
O, pchaj, pchaj, pchaj.
Czekaj.
Dobra, to spróbuję.
<laughs>
Pod kątem, tak?
O!
No, no, Hogaty, ty se tam jedź z przodu, a nie udajesz, ty.
Haha.
Udawańcu.
<laughs>
O, wepchnij mnie ktoś.
Kurde, trzeba było go nie puszczać, nie?
Czekaj.
Ej, kurwa, nie, tak to nie.
Czekaj.
Trzeba było.
A.
Bozia pokarała teraz.
O! <laughs>
Popchnij ktoś lekko.
Jezu, jak nienawidzę lupowania.
Ej, a myliście wczoraj
Jeszcze trochę.
O, dupę?
okna dla Pana Jezuska?
Myłem. A, kogo?
Nie.
Nie jestem.
No dobra.
<laughs> Nie jestem.
Czyli oznacza, że nie. No dobra.
No, dawaj, dawaj.
A dzisiaj myliście?
Nie.
Ale ty od tyłu bardziej, a nie od tego
A
No
Dalej nie jestem.
dzisiaj nie
boku, bo mnie
właśnie.
można.
wykręcasz.
Po co komuś szyby myć? Nie za darmo.
<laughs> Nie!
Jezu.
Żeby nie były brudne.
<laughs>
Czekaj. Masz.
Dziękuję.
Nie ma za co.
O, niedobrze, niedobrze.
Dobra, czekaj.
Oh shit.
Uj.
Co my tutaj mamy? Co my tutaj
Oh
O nie!
mamy?
shit. Here we go again.
Gdzie tutaj Boczuś uciekł?
Jabol.
A nie w tą stronę.
Dobra.
I w tą stronę.
A ja jadę sobie.
Na którym jesteś, Boczol?
Ja jestem dalej.
Dobra.
Ło, lecę!
A, no spoko, dzięki.
Mam nadzieję, że wyjaśniłem ci, gdzie
Yo! Udało się.
Ło,
jestem.
Mhm, bardzo.
przeleciałeś to wszystko naraz.
Tak.
Wszystko rozumiem już.
Ola, pchaj.
Bez problemu.
Bardzo dobrze, cieszę się, cieszę się.
Czekaj.
Zarobiście.
O!
<laughs> Nie.
Tu jak?
Czy ja
Tu jak?
Jest punkt, jest punkt, jest
mogę...
Tu jak na strzałeczce.
punkt.
Masz?
Jest,
No
W ten sposób.
dobra, essa.
to teraz. No to teraz ja cię męczę.
Okej.
Dobrze. Wy się tam nie cieszcie, tylko skupcie. Trzeba dogonić tego tutaj z przodu gagatka.
<laughs>
A tam, ja już się nawet nie łudzę,
Ej, co wy mieliście problem?
Odpalcie pitbull.
wiesz?
Aha, no to się dogoniliśmy.
Aha.
Co wy robicie?
No, to dogonione.
No co wy robicie?
Jocie chybsa.
O, co ty robisz? Halo. Panie.
Mogłem przelecieć.
No ale prawie się udało
Właśnie widzę, no.
Many, co ty
nadgonić.
No,
robisz?
No, tak, no.
było gonione, było.
Good, good.
Prawie pykło Aurowski.
No i trzeba było idola nie przepuszczać i by spokój był.
O Jezu.
<laughs>
Oglądał ktoś tutaj galę prime'ową, czy nie?
Nie.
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 No dobrze.
Dowiedziałem się wczoraj, że była wczoraj, także...
Heh.
A, no ja też.
Sylo chyba był na miejscu w ogóle.
Był.
A widziałem, no, widziałem na Instagramie.
Był, widziałem też.
Ja też widziałam.
Ja widziałem tylko klipa, jak Bagieta dostał od Lewa.
Bo on jest teraz taki Instagram Polish boy.
<laughs> No tak. Jest, jest.
Ale że Lew takie chwyty umie, no to no.
A co, z kim walczył?
Z Bagietą.
To powinien Lew chyba wygrać, nie?
Daro. No wygrał, ale takiego backhanda mu z backspina zrobił, że no każdy w szoku.
A, no. On nie jest w ogóle 20 kilo cięższy od niego?
Nie wiem. Pewnie tak.
Ale fart.
Ale poziom inteligencji myślę, że taki sam mają.
Ty, to się chyba da oszukać.
A, no jest taka szansa.
Fajnie.
O kurczę.
Jezus, gdzie ja lecę?
Tam to się nie da? W drugą stronę, ale
O, ja bo to
Proszę pana.
O Jezu.
A, to mi ten Shepard mi pisał, że wygrał jakiś mój kolega walkę.
chcę skracać.
Możliwe.
A był ziomek chyba ten, Kaczor BRS, on ponoć z Przemyśla jest.
Aha.
I tak napisał Shepard. A to z kim
Jabol
Aha.
on walczył?
chyba...
Nie wiem.
Chyba tak nie.
Hogacz! Czerwone rury na koniec. Co tu chodzi?
No. No tam przeskoczyłem na
Nie
Do góry?
górę jakby.
podpowiadaj mu!
O, tu do przodu, no, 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 no.
A. Kurde. Za wolno.
I tamtędy się dostałem jakby na checkpoint.
Jabol.
Dobrze, dobrze, dziękować.
No co, próbuję. I tak ostatni jestem.
Heh.
Fajnie jakbym mógł... Kurde, wjechać!
<laughs> No i tu w lewo sobie o tego zjedź i tu se wskocz do środka.
Jezus.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, się panie.
Checkpoint i meta.
A bo tam jeden poleciał.
Ta, żółty.
<laughs> To ja, to ja.
<laughs> Ty, bo on cię jeszcze wyprzedzi.
O.
O, punkt mam, dobra.
Kogo?
Do ciebie.
Nie? Tak, nie chcę wyprzedzić. Co mi to tam? A, czekaj, bo to w sumie nie można tak zrobić?
Czekaj, a tu, a.
Nie, nie można. Nie wiem, ja nie gram w GTA
Tutaj tak, dobra.
Chyba tak, no.
już w ogóle, to ja nie wiem, co się dzieje ty.
O! <laughs> Nie widziałem!
Sorry.
<laughs> Spoko.
To jeszcze jeden zawodnik tibijski. O, no i gituwa.
Aha.
Co jest?
Pozdro.
No to chyba jest lepiej. A, już koniec? O!
To jest w tym... Kto ma pumpkina na głowie i odwala jakiś szajs?
A no?
Ola.
<laughs>
Gdzie tu? Na górze gdzieś?
To jest.
Nie.
Ola od 2 lat nie zmieniła kurwa ubioru, w sensie głowy.
Heh.